Rekomendować, sprzedawać, a może budować własny zespół. Poznajmy możliwości dla liderów Fenix. Model biznesowy Fenix zakłada dwie różne ścieżki kariery. W pierwszej mamy możliwości sprzedaży produktów, w drugiej możliwości budowy własnego biznesu. Wybierając pierwszą możliwość rozwoju, opieramy się wyłącznie na rekomendacji i poleceniu naszych produktów znajomym i bliskim. W tym przypadku bardzo istotnym jest używanie produktów Fenix. Tylko w ten sposób można uczciwie i szczerze polecać bardzo wysokiej jakości produkty w przystępnych cenach. Firma ze swojej strony, poza rewelacyjnymi produktami, udostępni Ci również własny sklep internetowy, dzięki któremu będziesz prowadzić własny biznes bez nakładów finansowych. Jeżeli jednak wybierzesz drugi sposób rozwoju, to poza sprzedażą skupisz swoją uwagę na budowaniu własnego zespołu dystrybutorów. Pamiętaj, że budowa struktury sprzedażowej jest o wiele bardziej dochodowym biznesem od samej sprzedaży. Musisz jednak we własnym zakresie ustalić swoje cele dochodowe i określić, ile chcesz zarabiać. Budowa struktur daje Ci nieograniczone możliwości zarobkowe. Jeżeli jesteś osobą ambitną, chcącą zdobywać nowe kwalifikacje i umiejętności, to praca lidera jest właśnie dla Ciebie. Musisz pamiętać o tym, że lider doskonały pamięta o pracy zespołowej. Tylko pomagając innym i ucząc ich pomagać kolejnym osobom, możesz osiągnąć własne cele biznesowe. Tworzenie własnej struktury jest bardzo proste. Wystarczy opowiedzieć innym osobom o tym, co robisz i jak zarabiasz. Zachęć ich w ten sposób do rejestracji w Fenix. Każda z tych osób, podobnie jak Ty, będzie zamawiać produkty dla siebie bez marży i w specjalnych promocjach oraz będzie tworzyć swój własny zespół. Każde zamówienie, które pojawi się w strukturze, automatycznie będzie liczyć się do wspólnej puli zamówień, a więc i do Twojego obrotu grupowego. Dzięki temu rozwiązaniu otrzymujesz tak zwany rabat wynikowy wyrażony w procentach od całego obrotu struktury. Rabat naliczamy na zasadzie różnicy poziomów Twojego i osób z Twojego zespołu. Im więcej osób liczy Twój zespół, tym większy generujesz dochód indywidualny. Tabela, którą widzisz teraz przed sobą, pokazuje, ile procent otrzymasz od obrotu struktury na danym poziomie. Im większy obrót generuje Twój zespół i im większa jest struktura, tym szybciej możesz osiągnąć poziom 24% i przejść do kolejnego etapu kariery, do grona dyrektorów Fenix. Taki awans nagradzamy dodatkowo jednorazową premią o wartości 3000 zł.
Najważniejsze, o czym musisz pamiętać, to systematyczne składanie własnych zamówień. Rabaty naliczamy liderom, którzy realizują w każdym miesiącu zamówienia własne na kwotę nie mniejszą niż 225 zł. Co ciekawe, takie zamówienie może Cię kosztować kilka złotych. Wystarczy, że na swoim koncie dystrybutora masz wypracowany obrót struktury i określony poziom rabatowy. Wówczas możesz wykorzystać przyznany rabat na zamówienie. Taki mechanizm pozwala Ci na zakupy produktów za kilka złotych. Strukturę możesz budować na kilka różnych sposobów. Na początek możesz zastosować model 3 osoby. Zachęć do współpracy z sobą 3 osoby i naucz ich tego samego. Niech każdy z tych osób zarejestruje kolejne 3 osoby i nauczy je tego samego, czego nauczyły się od Ciebie. W ten sposób struktura bardzo szybko i dynamicznie zacznie się rozrastać, a cały obrót grupowy będzie wzrastać. Powtórz tą metodę z kolejnymi osobami, a szybko przekonasz się, że możesz osiągnąć bardzo wiele. A gdyby tak zapraszać 3 osoby tygodniowo i powielać tę metodę w każdym kolejnym tygodniu lub miesiącu, wyobraź sobie, ile osób może liczyć Twoja struktura po 6 miesiącach, po roku lub po 2 latach. Z tak dużym zespołem możesz naprawdę wiele. Podsumowując, tworząc zespół dystrybutorów, nie tylko świetnie zarabiasz, ale poznajesz nowych ludzi, zawierasz nowe przyjaźnie i wspaniale się bawisz, robiąc to, co kochasz. Przekonaj się już teraz, że praca nie musi być niemiłym obowiązkiem, ale może być świetną zabawą i sposobem na życie. Zapraszam Cię również po więcej informacji na naszą stronę internetową. Koniecznie odwiedź również nasze social media Facebook i Instagram. Do usłyszenia.